Chocim, czwartek, 16 września. Pisze nam dziś pan Prokop Zbigniewski, że dziś cicho było od pogan. Lizali sobie ranki swoje. A my też temu radzi byli, bo nas niedostatek wielki w żywność i głód na koniec cisnął. Bo i o dębinę, którą zamiast siana koniom dawano, wcześniej krwią się oblewać było trzeba, czyli zbrojnie ją prawie zdobywać. A dzisiaj spokojnie. Wprawdzie pan wojewoda poznański Ostroróg zauważył, że jednak Turcy w nocy wyszli, chcieli fortelem na nas uderzyć, ale zauważyli, że jesteśmy czujni i zaniechali swego zamiaru. Także szczęśliwie można było troszkę pospać i zadbać o swoje ciało i o dietę. Tyle codziennego serwisu wojennego na dziś. Do jutra.
Jeszcze słońce promieni swoich nie straciło, choć je podczas pod chmurą czarniawo zakryło. Jeszcze niebo gwiazdmi jaśniejącymi będzie przyodziane, choć teraz nie widomo wszędzie. Ufam, dufam, że przed sercem moim będzie wszędzie jasno oczom moim. Ufam, dufam, że przed sercem moim będzie wszędzie jasno oczom moim.